W dalszym ciągu zresztą mamy problem, jeśli chodzi o brak oceny nas, Polaków, jako takich.
Ja nie zaprzeczam inflacji, ale to jest tak.
Ale wydaje mi się, że my mamy coś, czego niestety nie wszyscy, nie wszystkie narody i nie wszystkie pokolenia zdają sobie z tego sprawę. Jakiś Polacy mają jednak wyczucie wolności. Dla nas wolność, która zawsze łączy się z pewnego rodzaju odpowiedzialnością. Zresztą to bardzo ładnie też wyraził Mickiewicz w swojej pracy, kiedy powiedział, że my jesteśmy odpowiedzialni. My nie potrzebujemy policji, która nas kontroluje i mówi nam, co mamy robić. My potrafimy ocenić, jaka jest sytuacja, co jest moim obowiązkiem. I trzeba przyznać, że w tej chwili to nie tylko Polacy,